Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Po zaślubinach matki jego Maryi z Józefem, wpierw nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Mąż jej Józef, który był człowiekiem sprawiedliwym i nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie. Gdy powziął tę myśl, oto anioł pański ukazał mu się we śnie i rzekł: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus, on bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. A stało się to wszystko, aby się wypełniło słowo pańskie powiedziane przez proroka. Oto dziewica pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emanuel, to znaczy Bóg z nami. Zbudziwszy się ze snu, Józef uczynił tak, jak mu polecił anioł pański. Wziął swoją małżonkę do siebie. Oto słowo pańskie. Siostry i bracia, w tych dniach szczególnie mocno Kościół przypomina nam poprzez zapowiedzi Ewangelii o Bożym Narodzeniu. Już teksty liturgiczne bardzo wyraźnie o tym mówią. Już wiadomo, że Maryja spodziewa się dziecka. Już wiemy, że opiekunem Józefa i mężem Jezusa i mężem Maryi będzie właśnie święty Józef, patron naszej parafii. Józef zastanawia się, co to wszystko znaczy. Bardzo po ludzku, jako odpowiedzialny mężczyzna, stawia sobie pytanie, czy da radę. Ale na szczęście Bóg posyła anioła. Aż strach byłoby pomyśleć, co by było, gdyby Józef nie posłuchał anioła, a przede wszystkim nie posłuchałby tutaj Pana Boga. Wczoraj przypomnieliśmy sobie postać świętego ojca Pio, który słuchał Boga, stwarzał w swoim życiu właśnie taką świętą przestrzeń ciszy, takiej właśnie roratniej, w której teraz uczestniczymy, aby pozwolić Panu Bogu przemówić do naszego serca. Gdyby Józef nie słuchał anioła, aż strach pomyśleć, co by było. Ale to też pytanie, czy w Adwencie my jesteśmy ludźmi, którzy słuchają Boga.
Czy nie jesteśmy gdzieś zabiegani? I nie chodzi może o zakupy, o bieganie zewnętrzne, bo tego wszystkiego jakoś jesteśmy pozbawieni, ale można być wewnętrznie zabieganym. Także Pan Bóg nie ma szansy przemówienia do tych najgłębszych pokładów naszego serca, tam gdzie nieraz nawet tego głosu byśmy nie chcieli dopuścić. Ojciec Pio słuchał Boga przede wszystkim w odprawianej mszy świętej, gdzie, jak słyszeliśmy wczoraj w naszych rozważaniach roratnych, ludzie widzieli w Ojcu Pio Jezusa na Golgocie. Ojciec Pio tak bardzo przeżywał mękę i śmierć Pana Jezusa podczas każdej mszy świętej, a szczególnie cierpiał podczas najważniejszego fragmentu tej mszy świętej, przeistoczenia. Wiemy, że tak mocno wchodził na Kalwarię, że ta msza święta przeciągała się, nieraz nawet trwała trzy godziny. Nie dlatego, że chciałby ojciec Pio pokazać, że on bardziej pobożnie odprawia mszę świętą niż inni kapłani. On był człowiekiem prawdziwej i zdrowej pokory. On autentycznie razem z Jezusem był obecny na Kalwarii. Również to doświadczenie stygmatów, o którym, o których wczoraj słyszeliśmy, było połączone z tym, że ojciec Pio nosił rękawiczki, aby nie wzbudzać sensacji, aby swoich ran nie pokazywać innym, aby swoje cierpienie trzymać głęboko w sercu. Zobaczmy, siostry i bracia, nieraz człowiek mówi, że nudzi się na mszy świętej. Mówi, że cały czas to samo. To pytanie dla nas wszystkich, czy my razem z Jezusem podczas mszy świętej idziemy na Golgotę? Czy my jesteśmy rzeczywiście blisko Jezusa? Czy na Golgocie można się nudzić? Czy można się zatem nudzić na mszy świętej, która w pewien sposób zawsze jest inną, zawsze jest naszym wyruszeniem razem z Chrystusem? I zwróćmy uwagę na to, że podczas mszy świętej ksiądz powtarza słowa i gesty Jezusa. Wziął chleb i kielich z winem. I ksiądz rzeczywiście bierze je w swoje ręce.
Odmówił dziękczynienie. I kapłan odmawia modlitwę dziękczynną, w którą włącza się każdy z uczestników liturgii. Przemienił wreszcie chleb i wino w ciało i krew. Mocą Pana Jezusa kapłan dokonuje tej przemiany. Dlatego mówimy, że jesteśmy świadkami cudu nad cudami. Siostro i bracie, czy tak przeżywasz również tą mszę świętą, w której teraz uczestniczysz? Amen.